Dopiero co obchodziliśmy Dzień Matki i z Dniem Matki oczywiście pojawiło się wiele komentarzy i refleksji przede wszystkim na temat naszych mam, tych pozytywnych wspomnień, miłych wspomnień z dzieciństwa, o mamach, które dały nam wszystko, które zawsze były i zawsze są, wspierają i tak naprawdę robią wszystko dla nas. I też tych wspomnień i refleksji niestety smutnych, napełnionych smutkiem, napełnionych goryczą, napełnionych żalem, o tym, czego zabrakło, o tym, czego matka nam nie dała. Dzieciństwo ma wpływ na nas i na to, jakimi jesteśmy rodzicami. I jest to taki łańcuszek, który chcąc nie chcąc ciągnie się za nami. Jest to temat naszych rodziców, pogodzenia się, zaakceptowania, wybaczenia. To temat, który, aby być lepszym rodzicem, dla efektywnego rodzicielstwa, musimy przepracować i musimy go niejako zamknąć. I tak podczas warsztatów z efektywnym rodzicielstwem oczywiście tak, jest to wielki temat, pełen łez często. Chcę powiedzieć tylko jedną bardzo ważną rzecz. Pamiętaj, że jako rodzice nie możemy dać czegoś, czego sami nie otrzymaliśmy. I tak nasi rodzice, jeżeli oni nie otrzymali tej miłości, tej czułości, tej bliskości, zrozumienia, dobrego słowa, jeżeli oni tego nie otrzymali od swoich rodziców, nie potrafili ci tego dać. I teraz pewnie tobie też jest trudno. Pewnie jest to duże wyzwanie dla ciebie. Kiedy twoje dziecko na wszelkie sposoby chce tej twojej bliskości i czułości, a ty może się zamykasz, może myślisz, nie potrafię go kochać albo denerwuje mnie. Dlatego, jeżeli czasem myślisz źle o swoich rodzicach, jeżeli jeszcze im nie wybaczyłeś, nie wybaczyłaś, to pamiętaj zawsze, że nie dali ci tego, czego chciałaś, chciałeś, oczekiwałeś, potrzebowałeś. Nie dlatego, że nie zasługiwałeś, nie dlatego, że nie chcieli nawet, tylko dlatego, że nie potrafili. Nie potrafili. Więcej nie mieli, dali ci wszystko to, co mieli, ale jeżeli nie mieli, jeżeli wcześniej im nie dano, jeżeli ich nie wyposażono, nie nauczono, bo przecież kiedyś nikt nie chodził do terapeuty, nikt nie leczył swoich relacji z rodzicami, nie próbował ich zrozumieć. Powielaliśmy te same stare wzorce, wychowanie często oparte na pewnym stopniu przemocy.
Na twardej ręce. Kiedy czujesz taki żal, to pomyśl, że dali mi to, co mieli, to, co mogli. Więcej po prostu nie mieli, więcej w nich nie było. I to może pozwoli ci, pomoże ci zaakceptować, zrozumieć i wybaczyć. Nawet jeżeli masz w sobie bardzo dużo złości dla swoich rodziców i myślisz, że nie chcesz im wybaczać, ale kto tak naprawdę jest obarczony tym ciężarem nieprzebaczenia i tej złości, i tego żalu, to jesteś ty. Ty to dźwigasz i to jest w tobie. Więc zrób to nie dla rodzica, ale dla siebie. Uwolnij się od tych właśnie negatywnych uczuć i zapraszam na głębszą pracę oczywiście ze mną podczas warsztatów Efektywne Rodzicielstwo, Monika Szyszłowska. Zapraszam do zasubskrybowania kanału oczywiście i zajrzenia na moją stronę parenting.off.